To jest podcast Radia 357, najchętniej wybieranego radia internetowego w Polsce. Dobra muzyka, mądre rozmowy, sprawdzone informacje i żadnych bloków reklamowych. Poznaj.radio357.pl. Miłego słuchania.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Żakowski. Zaczynamy opowieści o tym, jak toczy się ten świat. Łączymy, opisujemy, opowiadamy, czyli zaciekawiamy tym, co dzieje się na świecie i już za chwilę na dachu świata w pełnej odsłonie, a tam. Kto stoi za wybuchem wartego kilkadziesiąt miliardów dolarów gazociągu Nord Stream? Trwa śledztwo prokuratorów, służb specjalnych, no ale i dziennikarzy z Europy i Stanów Zjednoczonych. Także z Polski działa portal śledczy FRONSTORY, który zajął się tajemniczą spółką z Polski, jachtem Andromeda. No i co warte uwagi, zadaje pytanie, czy była w to zaangażowana grupa ukraińskich komandosów? W studiu Radia 357 na dachu świata jest już Wojciech Cieśla, redaktor naczelny FRONTSTORY. Witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Wojciech Cieśla poza tym jest jeszcze założycielem i działa w międzynarodowym kolektywie Investigate Europe, czyli dziennikarze, którzy nie pozwalają władzom poszczególnych państw europejskich spać spokojnie, tak?
Tak, taką mam niszę.
Tak.
Zajmuję się dziennikarstwem śledczym.
No właśnie, portal FRONTSTORY, jedyny taki portal dziennikarstwa śledczego w Polsce. Portal, który ku mojej naprawdę radości zajął się tym, co wydarzyło się rok temu niecały, no ale wydarzyło się niedaleko nas przecież, na Bałtyku. Wojtek, to jest coś niesamowitego. I powiem szczerze, że ja osobiście się tym zajmowałem na dachu świata, ale nie kreuję się tutaj na jakiegoś wielkiego śledczego. Natomiast zadziwiające jest, że wy się tym zajmujecie, to w takim razie i tylko wy. I powiedz, dlaczego to jest tak ważne dla was i dla dziennikarstwa śledczego. Zacznijmy od tej takiej ideologii na razie.
Dobrze, ideologia jest taka, że FRONTSTORY w ogóle zajmuje się dziennikarstwem śledczym, wyłącznie dziennikarstwem śledczym, czyli tym, co nas napędza i tym, co robimy, jest pokazywanie rzeczy, które zazwyczaj są ukryte przed opinią publiczną, jakoś zasłonięte, schowane, celowo, przypadkiem. Sprawdzamy, co robią instytucje państwowe, politycy, co się dzieje na styku polityki i gospodarki. I te wszystkie rzeczy, o których szeroka opinia publiczna nie wie, są dla nas bardzo interesujące. No i we wrześniu ubiegłego roku na Bałtyku.
No właśnie, jak to się stało? Siedzi Wojciech Cieśla nad brzegiem Bałtyku, czy jak to wygląda?
Nie, Wojciech Cieśla przeczytał o tym w gazetach czy na jakichś portalach. <clears throat> I uznaliśmy, że oczywiście jest to mega, mega interesujące. A ponieważ to, co my robimy oprócz dziennikarstwa śledczego, nazywa się mądrze cross-border journalism, czyli takie dziennikarstwo, które przekracza granice państwowe To polega w dużym uproszczeniu na współpracy z innymi kolegami, dziennikarzami śledczymi z całej Europy.
Stąd kolektyw.
Stąd kolektyw Investigate Europe, który współzakładałem, stąd liczne projekty, które robi Front Story w ramach śledztw na przykład sieci OCCRP. To jest taka międzynarodówka śledcza, która działa w Europie, której jesteśmy częścią i która zajmuje się właśnie takim...
Międzynarodówka dziennikarska, powiedzmy, nie ze Związku Radzieckiego.
Dziennikarska. Nie, nie ze Związku Radzieckiego. Zajmujemy się, pracujemy w języku angielskim, zajmujemy się tematami, które jakoś dotyczą wspólnie różnych krajów. To są długie śledztwa. To może jakoś tłumaczyć, dlaczego Nord Stream wybucha we wrześniu, a my publikujemy coś w maju. Gdzieś jesienią zaczęliśmy się kontaktować z kolegami z Niemiec. Potem to było dosyć fajne, bo ta grupa się utworzyła organicznie, czyli najpierw byli Niemcy z Süddeutsche Zeitung, później doszlusowali koledzy z Berlingske, to jest duński dziennik, i koledzy z Expressen szwedzkiego.
Mhm.
I zaczęliśmy się tym interesować, nie mając nic. Zbieraliśmy jakieś strzępki informacji. Wybuchają trzy nitki gazociągu, który doprowadza gaz z Rosji do Europy, głównie do Niemiec. I cisza. Tak? To znaczy przez wiele miesięcy żaden dziennikarz nie napisał żadnego rozsądnego tekstu na ten temat, aż do lutego. W lutym tego roku ukazała się publikacja Seymoura Hersha. To jest legendarny dziennikarz śledczy z Ameryki, kojarzony głównie z taką wielką sprawą, którą odkrył w latach 70. To była sprawa My Lai, w której opisał, w jaki sposób amerykańscy żołnierze zabijali ludność cywilną w Wietnamie. Mega głośna rzecz, Pulitzer. Hersh jest bardzo, bardzo znanym oraz sędziwym dziennikarzem śledczym.
No jeszcze po drodze Irak, Abu Ghraib i więzienie i tortury na amerykańskie przeprowadzane przez Amerykanów na irackich więźniach.
Nietuzinkowa postać, jednym słowem.
Mhm.
I tenże Seymour Hersh publikuje, co też jest interesujące, w żadnym z dużych tytułów w Ameryce, publikuje to po prostu gdzieś w internecie, swój tekst o tym, kto stał za wybuchami na Nord Stream 1 i Nord Stream 2 i pisze, że zrobiła to CIA. Z detalami opisuje, w jaki sposób podczas ćwiczeń wojskowych NATO na Bałtyku podłożono ładunki wybuchowe, jakie to były statki itd., itd. I to powoduje rzeczywiście ferment w środowisku dziennikarskim, bo nagle wszyscy się orientują, że Hersh, nie będąc w Europie, opisuje europejskie nasze sprawy. Ta opowieść Hersha ma sporo luk. Tam się pojawiają tak naprawdę też błędy. On przypisuje obecność jakiemuś statkowi, który od 20... obecność na miejscu wybuchów jakiemuś statkowi, który został zezłomowany wiele lat temu. Myli jednostki, które tam krążyły wokół tych wybuchów i tak dalej, i tak dalej. Ale coś opowiada, jakąś wersję tej historii opowiada. No i wiosną tego roku ta nasza grupa Ma już jakieś informacje, już wiemy głównie to, nad czym pracują niemieccy śledczy.
Tak, bo ujawniacie to, że jednak świat nie śpi <laughs> i ten wybuch jest badany, ale przez śledczych tych poszczególnych państw, które leżą wokół tej, nazwijmy to, strefy wybuchu, prawda?
To jest w ogóle niesamowita sprawa, bo mówimy o miejscu, <clears throat> przepraszam, w którym swoje interesy, czy które tak naprawdę leży na styku granic Szwecji, Danii, Niemiec, Polski. To jest Bałtyk, to jest bardzo blisko Polski, to jest w linii prostej kilkadziesiąt kilometrów.
Czy Wojciech Cieśla pływał tam na jachcie, bo jesteś żeglarzem również?
Tak, pływamy tam na różnych łódkach i na mapach morskich na przykład widać, w którym miejscu jest gazociąg, więc to znacznie, znacznie pewnie upraszcza sprawę rozmaitym zamachowcom. I oczywiście ten wybuch najbardziej zdenerwował Niemców. Znaczy ktoś wszedł do ich ogródka i zrobił im poważne kuku.
Mhm.
W związku z czym to głównie Niemcy na początku starali się wyjaśnić, wciąż się starają wyjaśnić tę sprawę. Co jest ciekawe, prokuratury w każdym z tych krajów robią własne śledztwa. Nie wiem, dlaczego tak się stało, że nie połączyły sił, nie połączyły tego, co wiedzą, w jakąś wspólną układankę, ale przez wiele, wiele miesięcy każdy z tych krajów robił osobne śledztwo, także Polska. Polska jakby z automatu wszczęła <clears throat> postępowanie w tej sprawie. Co jest ciekawe, bardzo też długo milczała. Polskie władze długo milczały na temat swojej wiedzy o całym tym wydarzeniu. Jest wiosna i zaczynamy się dowiadywać szczegółów. Zaczynamy się dowiadywać i oczywiście pojawiają się różne publikacje. Ja nie mówię, że jesteśmy jedyni. Jesteśmy jedyni w Polsce, którzy jakoś śledzą tę historię mocniej.
I dochodzą do własnych informacji.
Tak, wszyscy...
Czyli jesteście do przodu też po prostu wobec odtwórców, że tak się wyrażę.
Można powiedzieć, że
Mhm.
jesteśmy do przodu, co mnie trochę też dziwi, że w sumie środowisko dziennikarskie w Polsce jakoś się nie zajmuje sprawą, która się wydarzyło tak, tak, tak blisko nas. Co więcej, w tej sprawie są polskie wątki bardzo interesujące, które myśmy odkryli w swoim pierwszym tekście na ten temat, który publikowaliśmy pod koniec maja.
No i tutaj do czego doszliście, powiedz jeszcze, żebyśmy tak jeszcze tutaj powiedzieli, dlaczego polski wkład jest tutaj tak ważny. Mhm.
Polski wkład jest ważny dlatego, że już jesienią ubiegłego roku Niemcy ustalili, że w operacji wysadzenia Nord Streamu mógł brać udział jacht żaglowy. Ustalili, co to jest za jacht, skąd pochodzi. Został wypożyczony na początku września pod Rostockiem w Niemczech. Zwrócony 2 tygodnie później. Wypożyczony przez załogę, która prawdopodobnie mówiła po rosyjsku lub po ukraińsku.
I Niemcy, którzy zlokalizowali tę łódź, wyciągnęli ją na brzeg, przeprowadzili skrupulatne kryminalistyczne badania i na stole w mesie, czyli w takim miejscu, gdzie jest najwięcej miejsca na łódce, gdzie się je posiłki, spotyka i rozmawia, na stole w tej mesie znaleźli ślady ładunków wybuchowych, których używa się do przeprowadzania eksplozji pod wodą.
Mhm.
Natomiast co nas zainteresowało, nas jako Front Story, to że za rejs tego jachtu zapłaciła, Andromeda się nazywa ten jacht.
Andromeda.
Zresztą wrócił już na wodę, można go wypożyczyć, gdyby ktoś miał ochotę. I zbędnych parę tysięcy euro, tyle to kosztuje w sezonie. To duży jacht, 15 metrów, może pomieścić 8-10 osób. Żaglówka, ale taka z tych większych, powiedziałbym. Rzadko się spotyka większe jachty żaglowe. I za rejs Andromedy zapłaciła spółka z Warszawy. To nas bardzo zaciekawiło, jak to się dzieje, że jest jakaś spółka, która płaci za rejs, jak rozumiem, jakiejś podejrzanej ekipy na Bałtyk, po którym następują eksplozje Nord Streamu. Zaczęliśmy się temu przyglądać, sprawdziliśmy tę spółkę. Jest to spółka z dość ciekawą historią, założona w XVI roku, mieści się na Powiślu w Warszawie. Przez długie lata się zajmowała jakimś tam handlem. To nie był bardzo złotodajny czas dla tej spółki i w którymś momencie całkiem niedawno zmieniła właścicieli, zmieniła prezesa. Właścicielka i prezeska tej firmy są obywatelkami Ukrainy. Jedna z nich pochodzi z Kercza na okupowanym Krymie, druga mieszka w Kijowie. I jak zaczęliśmy przeglądać dokumenty tej spółki w sądzie rejestrowym, jest taki sąd, gdzie można poczytać dokumenty wszystkich spółek w Polsce, okazało się, że w jednym pandemicznym roku 2020 ta spółka, która właściwie nie robi nic, nie ma siedziby, jej siedzibą jest takie tak zwane wirtualne biuro, czyli pokoik gdzieś na Powiślu, gdzie <clears throat> jedna pani obsługuje, nie wiem, setki takich spółek. Nie mają żadnych reklam, nie mają właściwie dobrej strony w internecie, nie ma ich na mediach społecznościowych. Właściwie
No to już pięknie pachnie powieścią szpiegowską. To jest utarty schemat myślenia, ale rzeczywiście no ta gdzieś na Powiślu w Warszawie jest pani, nazwijmy to Stanisława, która siedzi i obsługuje kilkanaście spółek, o których nie ma zielonego pojęcia.
trochę pachnie, bo
Znaczy obsługuje, ona przyjmuje korespondencję i odsyła.
koledzy anglojęzyczni mówią o tym letterbox companies, czyli takie firmy skrzynki pocztowe, gdzie trudno jest zlokalizować prawdziwego właściciela i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Myśmy tam poszli. Pani, która obsługuje te setki spółek, dała nam maila do właścicieli spółki. Ta spółka nazywa się Feria Lwowa.
Natomiast jeszcze wrócę do tej ciekawostki o nich, bo jest rok pandemiczny 20 i wtedy już ta spółka działa w branży turystycznej. Przypomnijmy sobie pandemię. Biznes turystyczny po prostu upadał masowo, a w tym czasie ta spółka nagle zarabia 11 milionów złotych. Skąd? Jak? W jaki sposób? Nikt nie wie. No więc próbujemy znaleźć właścicieli, znajdujemy, dzwonimy do prezeski, która jest po prostu przerażona tym, że dzwonimy, że w ogóle o coś takiego pytamy, jakąś ferię Lwowa. Brzmi jak osoba, która, szczerze mówiąc, niewiele ma wspólnego z tym biznesem. Podobnie właścicielka jest zaskoczona. Nie chce rozmawiać. Obie, chyba, nie pamiętam już teraz, czy jedna, czy to chyba prezeska prosi nas, żebyśmy zadawali pytania mailem. No więc wysyłamy maila. Jest taki program, którego używają dziennikarze śledczy, który pozwala sprawdzić, czy ktoś otwierał wiadomość mailową, a jeśli tak, to z jakiej lokalizacji, z jakiego IP. W związku z czym wiemy, że nasze pytania do Ferii Lwowa były otwierane wielokrotnie. Były otwierane z IP, które się logowały w Warszawie. To oczywiście nie musi być prawda, bo są też sposoby na obejście tego. Można włączyć VPN i można udawać, że nasz komputer działa na przykład z Norwegii, tak? Ale
VPN to jest taki specjalny program, który pozwala ominąć bariery, nazwijmy to podczas łączenia, już tak w skrócie, prawda?
tak. Więc wysyłamy pytania, nigdy nie dostaliśmy odpowiedzi. Dlaczego zapłacili? Kiedy zapłacili? Jaki mają związek? Jaki związek ma firma zarejestrowana w Polsce z Andromedą, z tą ekipą? Kim była ta ekipa? Kim byli ci ludzie? Więc to jest jakiś trochę ślepy tor. Wygląda to wszystko na firmę Krzak. Na taką firmę, którą czasem zakładają służby różnych krajów po to, żeby móc w miarę legalnie transferować jakieś środki, operować, płacić właśnie za takie operacje.
Mhm.
Więc to jest jedno z podejrzeń, że tego zamachu dokonali Ukraińcy. Nie tylko dlatego, że to jest spółka zarejestrowana w Polsce należąca do obywateli Ukrainy, ale także dlatego, że wiemy, i wiedzą to też śledczy z Niemiec, przypuszczalnie już też z Polski, że na pokładzie na pewno była osoba, która jest czynnym żołnierzem, komandosem w ukraińskich siłach zbrojnych. Była też osoba, która może mieć dość poważne morskie doświadczenie, bo przypomnijmy, jak to wygląda. To jest 15-metrowa żaglówka, na którą ładuje się z wana, który przyjeżdża na polskich numerach rejestracyjnych. Ładuje się ta ekipa na pokład, wypływa, potem dochodzi do wybuchów. Teraz jest pytanie, czy do gazociągu schodzili nurkowie? Technicznie jest to możliwe. Trudne, ale możliwe. Trudne, ponieważ jacht się kołysze na fali. Jacht nie zacumuje tam, gdzie jest 80 metrów głębokości, a na takiej głębokości leżały te rury.
Jest też możliwe, że ta ekipa miała ze sobą roboty do prac podwodnych, które po prostu w krótkim czasie dopływają, zostawiają ładunki wybuchowe, odpływają. Nie wiemy tego. Tych szczegółów nie znamy. Tych szczegółów możemy się tylko domyśleć. Wiemy, że ludzie ci używali fałszywych paszportów. W jednej z wersji bułgarskich. My wiemy o paszporcie rumuńskim, znamy konkretne nazwisko Stefan Marcu.
Mhm.
Ten człowiek istnieje. W tym czasie nie wyjeżdżał z Rumunii. Paszport był sfałszowany. Sprawdziliśmy też ten wątek. Znaleźliśmy rodzinę tego żołnierza. Rozmawialiśmy z nią, potwierdziliśmy, że rzeczywiście jest wciąż w służbie. To jest młody człowiek. Jest w służbie, jego rodzina ma z nim kontakt, jest na froncie. Tak nam powiedziała osoba z jego rodziny. I to właściwie wszystko opisaliśmy w maju.
Mhm.
Tyle wiedzieliśmy w maju. Wiedzieliśmy, że są takie tropy, że prowadzą przez Polskę na Ukrainę. I to właściwie wszystko. I kilka tygodni temu znowu pojawiły się ciekawe informacje, mianowicie zdobyliśmy cynk, można powiedzieć, jak mówią dziennikarze, mieliśmy taki cynk, że jacht Andromeda, bo jaki jest kłopot, to jest może ważne, jaki jest kłopot z Andromedą? Duże jachty w Europie bardzo często używają takiego systemu, który nazywa się AIS. AIS, a Polacy spolszczają to do ICE-a. I każda łódka z ICE-em przede wszystkim jest widoczna dla innych łódek, a także zostawia taki cyfrowy ślad w internecie. Czyli każdy, kto chce odtworzyć szlak jakiejś łódki, może sobie włączyć Marine Traffic albo inny program darmowy, albo płatny, są też płatne serwisy i zobaczyć, gdzie ta łódka stawała, gdzie pływała i tak dalej. Andromeda nie miała ICE-a. Nie wiem dlaczego, po prostu go nie miała, więc trudno odtworzyć.
A można nie mieć AIS-a zgodnie z prawem morskim?
Można nie mieć. To nie jest obowiązek.
Aha, czyli nie musisz być widzialny.
To jest... Nie musisz być widzialny, bo to kosztuje. To kosztuje parę tysięcy polskich złotych.
Mhm.
Ale dla bezpieczeństwa warto takich rzeczy używać. Andromeda nie miała ICE-a. Wiemy tylko tyle, że wypływa spod Rostocku, zatrzymuje się w Wik na Niemcy, na Rugii.
Czyli Niemcy, tutaj mówimy? Mhm, mhm.
Następnie jest widziana jest przez obsługę portów na Christiansø, to jest wysepka obok Bornholmu.
Czyli to jest Dania już.
Tak. I tyle wiedzieliśmy do czerwca. Nagle się okazuje, i to jest ten cynk, że Andromeda cumowała też w Polsce. Oho, to ciekawe. Czyli nie mamy tego ICE-a, nie mamy tego śladu cyfrowego, ale powoli nam się zaczyna wyłaniać jakiś obraz, ponieważ ustaliliśmy, że Andromeda, to też jest ciekawe, jak do tego dochodziliśmy, bo każdy jacht ma pewien poziom zanurzenia, czyli tak daleko jak sięga jego kil, Ta dolna część tak głęboko może wchodzić do różnych portów i polskie wybrzeże Bałtyku nie obfituje w szczególnie głębokie porty. To są porty płytkie. W ogóle polskie wybrzeże jest dosyć płytkie i jest tylko kilka miejsc, w których taki jacht, a Andromeda miała ponad 2 metry kila, nie? Zanurzenia, tak powiem, stawała. Czy mogła stawać. I ustaliliśmy, że chodzi o Kołobrzeg i że rzeczywiście 19 września ubiegłego roku, czyli łódka jest wynajęta 6, wybuchy są 20 chyba 4, jeśli dobrze pamiętam, albo 6. 19 września Andromeda zawija do portu w Kołobrzegu. O tej porze roku to już jest raczej opustoszały port, bo wrzesień to nie jest najbardziej przyjazna pogoda, mimo że akurat wtedy było spokojnie, pogodnie, może nie było wzburzone, co też ułatwiało przeprowadzenie tej operacji.
Mhm.
Andromeda staje i co się okazuje, że port w Kołobrzegu, port jachtowy w tak zwanej Marinie Solnej, ma nowoczesny monitoring, więc przypłynięcie Andromedy nagrywa się na rozmaite kamery.
Widziałeś to przypłynięcie?
Nie widziałem tego przypłynięcia. Nagrywa się też to, jak ci ludzie schodzą ze statku, wchodzą do toalety, wchodzą pod prysznice.
I wiadomo, ilu ludzi zeszło ze statku?
Nie mogę tego powiedzieć, jesteśmy przed kolejnymi publikacjami. Natomiast to, co wiemy i to, co opisaliśmy,
Ale na pewno więcej niż dwie osoby, prawda?
tak, to jest to, że kapitan tej załogi, czy ktoś z tej załogi po przypłynięciu do portu ma obowiązek pójścia do bosmana, czyli takiego pana, który siedzi w porcie i zarządza.
Szeryfa portu.
Szeryfa portu, tak.
Mhm.
Trzeba pójść do szeryfa portu, zapłacić za prysznicę. W ogóle w Kołobrzegu to jest bardzo upierdliwe. Trzeba wymienić monety na żetony, jakieś to jest mega skomplikowane. Więc i zapłacić za postój. I bosman, który rozmawia z tym człowiekiem, zwraca uwagę, że jacht ma niemiecką flagę, ale człowiek, z którym rozmawia, ma bardzo wschodni akcent. Więc dzwoni po Straż Graniczną. <laughs> Straż Graniczna się pojawia na pirsie i dokonuje, jak to mówi Straż Graniczna, sprawdzenia. Czyli Straż Graniczna od 19 września ubiegłego roku dokładnie wie, tak przypuszczam, kto jest na statku, ma jakieś dane paszportowe. To nie jest tak, że straż przychodzi i mówi: dzień dobry, jak się państwo macie, jak się państwu podoba Kołobrzeg, tylko straż tam idzie po to, żeby wykonać notatkę. Więc taka notatka, jestem przekonany, istnieje. A nade wszystko istnieje ten monitoring. Wiemy o tym, że te zapisy Mogły być oglądane przez Straż Graniczną. Wiemy też o tym, że Straż Graniczna później pracownikom portu pokazywała zdjęcia różnych osób, które mogły być na pokładzie. Czyli mówiąc krótko, od września Polska jako kraj wie o tym, że taki jacht był u nas, że było tam coś podejrzanego i że kontrolowała tę jednostkę Straż Graniczna.
Rozumiem, że wy nie przesądzacie w tym śledztwie, kto dokonał tego zamachu, czy kto wysadził Nord Stream, te trzy rury z czterech, Nord Stream 1 i Nord Stream 2, tak? Tutaj
Nie, nie możemy stanowczo powiedzieć, tak, to zrobili Ukraińcy.
albo tak to zrobili Rosjanie.
Jest taka możliwość i wciąż ją zakładamy, że cała ta operacja była skonstruowana po to, żeby i służby, i dziennikarze, no w ogóle wszystkich skierować na fałszywe tory. Jest coś, co się nazywa operacją...
Włącznie z Seymourem Hirschem jako pierwszym.
No, ta teza o CIA się już dzisiaj nie broni. Od czasu publikacji Hersha było wiele publikacji, i Die Zeit, i telewizja ARD, i Washington Post. No jakby wiele mediów się w końcu pochyliło nad tym Nord Streamem i wersja o CIA jest w tej chwili najsłabsza.
Mhm. Czyli wersja rosyjska jeszcze zostaje. Bardzo ciekawe to jest.
Wersja rosyjska zostaje, bo po pierwsze Rosjanie robią takie rzeczy. Po drugie, pierwsza informacja o tym, że Ukraińcy mogą planować akcję na Nord Streamie z wykorzystaniem łodzi, pojawia się w czerwcu ubiegłego roku, na kilka miesięcy przed wybuchami.
To Holendrzy, tak? Podają tę informację.
Holendrzy dostają informację od kogoś. Rozumiem, że to jest wywiad wojskowy holenderski. Każdy wywiad ma swoich agentów, zbiera informacje. Gdzieś spływa taka informacja, że Ukraińcy coś takiego planują. Holendrzy jako natowscy sojusznicy lojalnie ostrzegają CIA, a CIA ostrzega niemieckie służby. Po wybuchu znowu trafia informacja do służb na Zachodzie, że tak tego zamachu mogli dokonać Ukraińcy, posługując się jakąś łodzią. I teraz kto wie, czy nie była to jakaś rosyjska układanka, to znaczy wypuszczenie takiego szczura, takiej informacji do wywiadów zachodnich, żeby skierować uwagę właśnie na te tropy. A może była to załoga rosyjska? A może to byli Ukraińcy, którzy działali w porozumieniu z Rosjanami? Są też tacy Ukraińcy. Więc jest to bardzo, bardzo zagadkowe. Trudno w tej chwili w czerwcu 2023 roku stanowczo powiedzieć, że Zdarzyło się konkretnie to i to. Natomiast my śledzimy te najbardziej podejrzane i dziwne wątki. Jest tu dużo dziwnych rzeczy. Ta spółka, te miliony, te przelewy, te kobiety, które się nie chcą kontaktować, jacyś żołnierze.
No tak, to jest Andromeda w Kołobrzegu przecież. No, to też jest ważne, żeby o tym powiedzieć, chociaż...
Tak, tak. I teraz co Andromeda, nie wiemy, czy Andromeda stawała, żeby uzupełnić paliwo, wodę i tak dalej, co się zazwyczaj robi w portach, czy Andromeda stawała, bo na przykład nie wiem, no udział, co jest ciekawe, co mówią polskie władze, a konkretnie rzecznik służb specjalnych, pan Żaryn, jego jedynym komunikatem przez miesiące, czy tam przez tygodnie od czasu, jak zaczęliśmy to publikować, to było: Polska nic nie miała wspólnego z wydarzeniami na Nord Stream. Może nie, ale nie wiemy tego, czy ktoś z Polski nie pomagał. Może osoba prywatna, a może polski wywiad pomagał Ukraińcom, nie wiem, wyposażył ich w roboty gdzieś na wodzie.
A może
Przecież pływali po polskich wodach terytorialnych.
no przy okazji też Ukraińcy nie są w ciemię bici, też umieją dokonywać różnego rodzaju akcji dywersyjnych. No to też jest tak, że <laughs> nie rozmawiamy przecież o armii, która tego nie może zrobić.
Tak, z drugiej strony jest potężna logistyka. I sprzęt nurkowy, i roboty do prac podwodnych.
Tak.
To są dosyć skomplikowane, ciężkie, duże przedmioty. I teraz w jaki sposób, jeśli używali robota, kto go dostarczył, gdzie, jak? Na nagraniach sportu, w którym się załoga mustrowała na jacht Andromeda, nie widać takiego sprzętu.
Mhm.
Czy został pobrany gdzieś na wodzie, czy został pobrany gdzieś w Polsce, na wodach szwedzkich, na wodach duńskich, nie wiemy.
Mnie też zastanawia, dlaczego 3 czy 4 prokuratury, które rozpatrują tę sprawę, czy śledzą tę sprawę, nie współpracują ze sobą tak ściśle, czy nie ma wspólnego, jakby wspólnej platformy.
O!
To oznacza, że one sobie po prostu nie ufają. No, tak mi się wydaje.
Myślę, że Niemcy nie ufają Polakom, dlatego że Polska jest bardzo blisko Ukrainy, bardzo silnie ją wspiera, jesteśmy bardzo poważnym sojusznikiem tego kraju. Mogli się bać, że na przykład jakieś informacje będą wyciekać do Ukraińców.
Mhm.
Z drugiej strony prokuratura nabiera wody w usta. Nie dowiedzieliśmy się nigdy z komunikatu prokuratury, jakie mają ustalenia, że wiedzą w ogóle o Andromedzie. To myśmy wyciągnęli te informacje, że Andromeda była w Kołobrzegu. Napisaliśmy do prokuratury i po 2 tygodniach już dociskana, już wydzwaniana i zasypywana kolejnymi mailami prokuratura nam w końcu odpowiedziała, że rzeczywiście było 6 osób, że zatrzymywali się w Kołobrzegu i tak dalej, i tak dalej.
Czyli 6 osób.
I to się dzieje w środę, dostajemy te odpowiedzi, a w czwartek, kiedy publikujemy nasz tekst, pokazuje się też tekst w dużym ogólnopolskim dzienniku, w którym odnajdujemy odpowiedzi prokuratury na nasze pytania.
To oznacza, że prokuratura zamiast informować opinię społeczną o tym, co się tak naprawdę dzieje wokół tego śledztwa, przekazuje informacje, które zdobyli dziennikarze śledczy Front Story innym mediom. To się nazywa od wielu, wielu lat, to się nazywa tak zwaną przepalanką, tak? Czyli jeśli pojawiają się możliwości powstania newsa, który jest niewygodny dla władzy, wtedy władza przekazuje temat innym mediom i one wtedy go rozwadniają i wszyscy są zadowoleni.
Dobrze, to jest przepalanka, ale na szczęście macie swoje źródła, na szczęście dochodzicie do swoich wniosków, jesteście częścią tego dużego europejskiego śledztwa na temat Nord Stream 1 i 2 i tych rur, które zostały wysadzone, a warte, tak jak podkreślam cały czas, to <laughs> kilkadziesiąt miliardów dolarów, już nie licząc tego, ile te rury przez siebie przepuściły surowca, gazu z Rosji do Niemiec, bo to jest inwestycja, która połączyła te kraje i między innymi to ona jest, to ta inwestycja i to wspieranie Federacji Rosyjskiej spowodowało wojnę, znaczy pomogło wojnie i pomogło Rosjanom w walce z Ukraińcami. Tak się przynajmniej o tym też mówi. Prawda, Wojtku? Myślę, że następna część waszego śledztwa też zawita na dach świata. Bardzo zapraszam serdecznie.
Serdecznie skorzystam.
Serdecznie proszę. Wojciech Cieśla, redaktor naczelny Front Story, jedynego takiego portalu dziennikarstwa śledczego w Polsce. Bardzo ci dziękuję. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Cieszymy się, że zainteresował Cię nasz podcast. Masz ochotę na więcej? Poznaj.radio357.pl. Najchętniej wybierane radio internetowe w Polsce.